Siemaneczko drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś będziemy kontynuować nasze zmagania i zabawy w szlachtowanie potworów w Monster Hunter Rise. Tak jest, e, tak jak obiecywałem w poprzednim odcinku, e, dzisiaj weźmiemy się za e, kontynuację.
特別なクエストをご確 認くださ いな。
Więc myślę tutaj, że bez zwłoki przenosimy się od razu do
どのクエストに挑まれますか？
naszych zadań. Co tu nam zostało? Ten nowy potwór, o, o którym mówiliśmy, i kiełbasiarz, więc bierzemy kiełbasiarza.
いってらっしゃいませ。
KHEZU. E, moi drodzy, dlaczego tak szybko przechodzimy? A, bo nie ma co tutaj się patyczkować. E, wszystko, co było wprowadzone u. Sąsiedzi chyba organizują walki psów. Nieważne, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Ehm, oczywiście z tymi walkami to żartowałem. Ehm, ba, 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 poczekajcie, bo straciłem wątek. A, nic w naszym eku się nie zmieniło, więc wszystko tak jak było, tak jest. No po prostu musimy przebrnąć przez to. To znaczy przebrnąć. Przebrnąć to brzmi tak, jakbyśmy robili to za karę, a ja się świetnie naprawdę przy tym bawię. Mam nadzieję, że wy również. Przepraszam was za słabe światło w kamerze, ale jest już noc, jak to nagrywam, więc moja kamera tu walczy, a tymczasem...
山盛りゆえん。にょろりと首玉伸びてきて、主友はつるり腹の中、己かたき面見せい。振り向いた顔は、その顔はうつろ息そそ。
No dobra, powiem wam tak, trochę creepy ta prezentacja. Wydaje mi się, że ten potwór wcześniej był trochę bardziej e, przystępny e, dla oglądania. Teraz trochę taki creepy monster z horroru. No taka biała kiełbasa do barszczu generalnie, nie? Lecimy tutaj, tylko pytanie, bo mamy dwa nowe potwory i pytanie, który to jest ten kiełbasiarz, ale obstawiam, że to będzie ten na dwunastce. Dlaczego? Bo on jest w jaskini. Więc przejdziemy się tam od razu przez pole numer sześć. Tylko pytanie, czy ja muszę iść przez dziesiątkę, czy tu będzie jakieś wejście do tej jaskini, bo tam widzę drogę ewidentnie. Chyba mogłoby tak być. I tu gdzieś po lewej stronie powinno być wejście mniej więcej do tej jaskini.
Hmm. Nic tu nie widzę. A może? A może jednak? Jest! Nie myliłem się, zbierzmy kupę w nagrodę. I trochę grzybków. A to co to jest? Tu nie byłem. A, tu jest nasz obóz, dobra. E, to, o właśnie, kiedyś wam w odcinku mówiłem, że to wam pokażę. To tu jest spot na obóz, ale tu trzeba konkretne robale zabić i tu moglibyśmy obóz rozbić. Ale to kiedyś tam w międzyczasie, jak będę miał chwilę, to to ogarnę, bo nie chcę tego robić na odcinkach, bo to jest dość y, nudne zadanie. O, miodek, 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 dziękuję.
一歩前進です。
Dobra, lećmy po tego kiełbasiarza. Mam nadzieję, że się nie myliłem. No ja obstawiałbym, że raczej bym go znalazł w jaskini, nie? Bo znając życie, tu będzie też ten drugi potwór na tej mapie, którego będziemy musieli upolować, ten nowy, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. No niby gra mówi, że KHEZU jest bliżej. Widzicie? Widzimy to w górnym pasku zielonym na górze. Powiem wam tak, to w tej jaskini nie ma światła i moja kamera trochę fiksuje. Tak, jest kiełbasiarz. Dobra, jedziemy z tematem. Siema, kiełbasa. I slajd między nogami. Ale wrzasnął. Łe. Z tego co pamiętam, to on jest elektryczny. Więc trzeba będzie uważać, żeby paraliż nam nie wszedł. Ale on jest dość powolny na szczęście. Co wrzeszczysz? Kiełbasiarzu jeden. Dobra. Łe? Co on robi? Jak ja mam go stamtąd ściągnąć? No nie fajnie, koleżko. No złaź stamtąd. Aha. Mhm. Dobra, tak, ty się nie chcesz bić, to ja idę tu. O, teraz będzie kulami tego prądu tutaj pluł. Dobra, ja widzę tu łuski. To ja sobie zbiorę. Eee. Czy on nas nie widzi? Dobra. A zobaczmy, odpalmy tą rybę. Chociaż nie, jeszcze nie.
引きつけてください。
Dobra. I on się powinien skupić na tej rybie teraz. On jest strasznie powolny. Ta, i się skupił. Dobra, chodźmy tu.
いますよ。
Będzie... A, nie zdążyłem gardy założyć. Dziwne, moi drodzy, bo jak się z nim bijemy, nie wiem, czy to zauważyliście, żadna muzyka nie gra w tle, nie? I co on, gdzie on poszedł? Niby jest, że on ucieka. A, wyleciał stąd. Ja zapomniałem, że on skrzydła ma w ogóle. No dobra, to gonimy. Jezu, ale jemu nic życia nie zeszło. To jest masakra jakaś. No. A, to jest buggy. Bogi, buggy. Jak zwał, tak zwał. Dobra, może teraz trochę kamera moja tutaj się unormuje, bo widzę, że na drugim ekranie jest trochę ciemno i zobaczcie, będziemy tutaj się rozjaśniać. Chociaż i tak jest noc, to pewnie... No trudno. Spotkaliśmy się, żeby oglądać po- walki z potworami, a nie moją facjatę. Dobra, powoli nam tutaj gaśnie tarcza.
優秀な追撃です。
Gdzie on jest? No znowu uciekł? No wy sobie jaja chyba ze mnie robicie. Kot tutaj jeszcze ten sadzonkę odpalił. No dobra, to już się uleczymy. Tam musimy jechać. Tak, już mamy jeszcze chwilę, no to jedziemy. Ostrzymy broń też. Nie, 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 to nie ten przesmyk. To jest w ogóle ten drugi stwór jakiś. Nie spojrzałem, co to było. No ale nie róbmy sobie spoilerów. Siema, elektryczny gadzie. Dobra. Znikła nam tarcza. Okej, mamy hop. Naładowaliśmy się. Ajajaj, nie zdążyłem z gardą. Dobra, jedziemy. Dobra, jest git. Gdzie tu na mnie ślepa paruwo? Dobrze, sparowane. Aj, ale to już nie. O, ale zebrałem. No, tu generalnie przed nim to lepiej nie stać. Masz leż.
O, super, ale siadły depsy. To jest to, co chcemy oglądać na Charge Blade'zie. On się chyba wkurzył. Łe, nie, odsuń się, nie machaj tym mieczem. Uuu, nabrał speeda trochę. Nie można mu teraz tego odmówić. Dobra. Odsuwamy się teraz. Nie chcemy stać przed nim. U! Dobra, to był taki elektryczny wskok. Nie do mnie takie numery. Nie, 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 nie. Kurczę, myślałem, że... Uff. Dobra, napijemy się. Akurat nam zejdzie tarcza. W sensie naładowanie tarczy nam zejdzie. Hoppa, chodź tu. No, co jest? Właśnie zeszło. Git, mamy to. Łe! Co to było? Okej. Tego mogę dosiąść. Ale dobra, to wiecie co zrobimy? Zrobimy tak. Dobra. Ja chcę tutaj wbiec w ścianę. Okej, ale poczekajcie, bo ja biegnę. I co, nie mogę w żadną ścianę przyłać? No, poczekajcie, nie mogę. Wystrzel potwora.
お見事。うまくいったね。
O Jezu, przyszedł ten jeszcze.
Odleciał. Widzicie, ja niekoniecznie jeszcze kumam, jak rozbijać te potwory o te ściany. No tak średnio mi to wyszło tym razem. No ale cóż, bywa czasami tak. Tutaj jakieś stworki przyleciały. Nie ma żadnych białych słupków. Więc gdzie jest nasz kiełbasiarz? Tam, na dole. No to jedziemy po niego. One strasznie daleko uciekają. Fajnie, bo mamy od razu na czerwono fioleczki załadowane, więc wjedziemy w niego od razu na pełnej. Siema kiełbasiarz. Ja, hadzia. No i hapsnął mnie. Ja mam tak słabo z życiem i tak słabo z naostrzeniem. Dobra, jestem kasztanem. Łe! No i paraliż jeszcze mi wjechał, ale mnie telepie. Kot mnie chyba wybudził z tego paraliżu. Dobra. Jeszcze jak możemy. No idź stąd. Enzo, weź go ogarnij. Hop, hop. osiemnaście procent, zaraz będzie do łapania. No kiełbasiarzu, padaj żeż. O, kurzył się, no i leci ten zadymiarz teraz. No ja nie chcę ciebie tutaj, idź stąd. Widzicie na minimapie, jak on tu wjedzie zaraz. Już biegnie tam. Gdzie on jest? Tu jest. Jakiś turbo kaczko żółw. Może nam się uda? Jest! Zdążyliśmy, zanim ten się pojawił. Super, dobrze, moi drodzy. No to chyba tam w tle widzimy generalnie tego nowego stwora, z którym będziemy się bić. Niech tak będzie. Taki dziobak trochę bym powiedział. Super. O, ostrygi tu jeszcze gdzieś były. Nie wiem, czy zdążymy je zebrać. Chyba nie. Nie zdążyliśmy. No i nasz wariaci się tu przeciąga. No i widzicie, jak jest światełko, to ładnie widać mnie. O. Tak, pojawiam się i znikam.
No i dobrze. Mamy kiełbasiarza na poziomie trzecim. O, jestem, hej. To teraz będziemy się bić z tym drugim. Zobaczymy. Ciekawe, czy to ten w ogóle. O, mamy akurat ukończone jeszcze poboczne zadania.
特別なクエストが追加されましたよ。
Hop. Ja, masz to jo, masz to jo. Duże potwory, polowanie biorę. Kule pancerza. I ostatni mój, moi drodzy, questik, zobaczcie.
クエ ストリス トはこちらです。
I to jest właśnie ten Tetranadon. Tetranadon. Będę musiał się nauczyć nowego nazewnictwa.
切符を お待ちしております。
I od razu, yy, poczekajcie. Nie, nie wyruszamy. Weźmiemy sobie listę tworzenia. Tu są pułapki. O, pułapka rażąca, wytwórz. A zobaczmy jeszcze inwentory. E, usypiających mamy, uspokajających mamy sześć. Git. No to jesteśmy ready na łapanie kaczkodzioba. Zobaczymy, bo jak znowu to będzie w nocy, to rozjaśnię trochę kamerę, żebyście jednak trochę mnie widzieli. Bo tak wyglądam, jakbym w jaskini jakiejś nagrywał.
おいでおいでと水の中、獲物が来たらばはっけよい大一番。尻子玉では済まされぬ。土俵を割れば奈落の底図を。
Zim... <laughs> Przepraszam. Tam chyba było zimno czy ziemnowodny zapaśnik? Nie, nie zdążyłem przeczytać. No słuchajcie, no grubo. Trochę taki miks e, hipopotama, trochę żaby, bo po oczach, e, trochę dziobaka i czego jeszcze? I zapaśnika sumo. Boję się, że on może być skubany szybki. No ale zobaczymy. Dojedziemy, to się przekonamy. Tam widzimy, że na dziewiątce jeszcze jest królik. Hop, hop, hop. Tu ile tych jaszczurek lata. Tu, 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 tu.
Dobra, już go widzimy. O, a tu coś jest. Jeszcze to sobie zbierzemy. Ostrygi. Łodziak. O, jakiś quest poboczny na to mamy. Widzicie? No i farcikiem żeśmy to zebrali. Dobra, tam już widzę, że impreza trwa. O, chłop się bardziej tak przesuwa w irytujący sposób. Łe. Odejdź, Andrzej. Uuu, rzeczywiście sumo. Naładuj. Dlaczego mi się odbijają te niektóre ataki? O Jezu. To zabolało. Dobra, wiecie co? Dobra. Wycofka. On jest taki skoczny, kurczę, to mi przeszkadza w tym biciu się. Że on nagle jest w jednym miejscu. Jeszcze jeden taki atak wyprowadzi. No jak on... A dlaczego? Dobrze, git. Ach, już drugi raz nie zdodżowaliśmy, w sensie nie skontrowaliśmy tego. Hop. Łe? Co on robi? Dobra, to jest chyba jego stan wkurzenia. No duży jest chłop. Tak, poglądajmy, co on będzie robił. No, wskoczył raz. No. Chłopie, bo mi tarcza zaraz zejdzie. Dobra, poszedł z szarżą. Będzie wracał? Dobra, nie ma na co czekać. No, dziękuję. No i uciekł, dał dyla. Ale tu chyba jakieś matsy leżą. Myślałem, że jeszcze zdążę, ale się pomyliłem. Dobra, nie jest tak źle. Nie wiem, po co to życie brałem. Te mikstury, ile ja zmarnowałem przez to błędne klikanie E, to w ogóle <laughs> przechodzi ludzkie pojęcie. A on blisko jest, super. No dobrze. Hop, hono tu. Hono tu.
Dobra, mamy fioleczki. Ale się wymknąłem w ostatniej chwili. No hono tu, bo muszę... Dobra, sparowane. No, dawaj, szarżuj to. Jeszcze raz to zrobisz? Dobra. Aj, nie zdążyłem. To mnie zabolało. Dobra. Wrócimy do... No. Pluję wodą, niedobrze. Dobra, chyba się wkurzył znowu. Zniszczona część ciała. Dobrze wiedzieć. Łe! To chyba był stun tylko. Albo miałem farta. E, panie. U, tu już w ogon mu nie wchodzi. No, i leż tam. Git. Łe. To zabolało. To jest dobry moment na to, żeby zebrać to. Napić się miksturki. O, okej, on się zmęczył. I dobry moment, żeby naostrzyć broń. Czy nie? No nie, niestety. Odejdź stąd, gruby. No ewidentnie się zmęczył, bo już sapie. Ale moja broń też sapała. Jeśli chodzi o ostrość. Dobra, i hop, ładujemy tarczę. A, nie naładuję tarczy, bo nie nabiłem fiolek. Dobra, więc teraz.
Ajajajajaj. Bokiem stałem. Chyba chłop się zdenerwował i znowu będzie szamał. To jest moment na nasz atak. Co za łajza. Się musimy z powrotem przerzucić. A on dał dyla. Dobra, to chyba ostatnia ucieczka jego. Yoshi. No, ostrzymy sobie broń. I on dał dyla znowu do jaskini. Mhm. Czy my coś chcemy jeszcze zmienić? Wiecie co? Rzadko używamy tych... O, tam miodek był. Mikstur na wytrzymałość, a trochę nam zeszło z tego paska głównego. Więc sobie to też odnowimy. I przygotujemy sobie od razu pułapkę rażącą. No na psie nie wolno jej używać, ale normalnie chyba można. Dobra, gruby, patrz tutaj na tą muchę tutaj. Bo ona jest chyba wabikiem na ciebie. Ale się przewala. Nawet nie piśnie. Wiecie co? Ja chyba będę już próbował go złapać. Tak. Jest, git. Super. No tutaj duża podpowiedź z tym paskiem zdrowia, że e, wpadła, wpadła akurat te dziesięć procent. Końcóweczka była super. Tu, du, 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 du. Moi drodzy, te odcineczki coraz krótsze nam się robią, to znaczy, że chyba ym, łapiemy dobry tryb naparzania tym Charge Blade'em. Podoba mi się. No dobrze, cieszę się, że zdecydowałem się tak, a nie troszeczkę na łatwiznę, żeby grać brońmi, które miałem ograne i które też wydaje mi się, że są mniej złożone. To nie jest tak, że ten Charge Blade jest trudny. Tylko po prostu trzeba wyłapać pewien schemat, co po czym następuje i wtedy to jest naprawdę całkiem przyjemne.
No a nam powpadały poziomy. No i co, wracamy chyba już do wioski. Tak, czy nie wracamy do wioski? Chyba do wioski, tak. No i super. No i dobrze, moi drodzy. Ktoś chce ze mną porozmawiać w Kamurze na placu Kompanów. Ale cóż, yy, w następnym odcinku będziemy robić już pilne zadania, czyli będziemy bronić Kamury przed najeźdźcą, yy, z tego co słyszę, przed najazdem, przepraszam, bo to najeźdźca to jest jeden, a tutaj przed najazdem wielu potworów.
特別なクエストをご確 認く ださいな。ご自 愛くださいね。
Nie wiem, jak wygląda ten tryb. Zobaczymy. Myślę, że będziemy się dobrze bawić jak zwykle. Ja dziękuję wam dzisiaj za obecność. Mam nadzieję, że wam się podobało. I cóż, do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się ciepło i yo!